Cześć, ja jestem Kapsik i zapraszam was do kolejnego odcinka serii Let's Play Margonem. Yy, idzie, jak nie wiecie, jak nie wiecie, robi, robiłem questa między odcinkami i kupiłem, kupiłem sobie yy, ekwipunek. No teraz może zrobimy questa dla Aiszy. Mm, mm, mm. Yy, to będzie, będzie, nie, nie masz może dla mnie jakiejś pracy? W takim razie a trzyma, no już się robi niedługo. Co trzeba zrobić? Przynieść Asi cztery nagietki, dwie habry i pajęczyny. Habry, u, ciężko będzie. Idę poszukać. Mm, o, mamy nagietka. A gdzie on? <laughs> Pod nim stoi. Yy, idziemy w prawo. Ej, co jest? A, mam, o, może opłacało się. Pierw chciałem w lewo, mówiłem w prawo. Cztery nagietki. Tak, tak, tak. Uuu, nie damy, trzeba naokoło chyba. Nie dam rady dziesiątego. No idziemy. To idziemy tutaj, na dół, na dół, na dół. Mm. Co jest? Zamówiło, no ja pi, ojej, je, je, je. Uuu, nikogo nie ma. A. No coś przecież. Dwudziesta pierwsza. Upsik. Idziemy zbierać ten... Kurczę. Byliśmy tu na początku gry. Jak się nie mylę. To idziemy. Gdzie je? Gdzie ty idziesz? A może szłem, szłem zobaczyć tak. Wezmę sobie S, żeby zobaczyć, jak dojść. O, tędy, tędy, tędy. O, i tam naokoło. O, co ja robię? Ja jestem ślepy jak ślepek. <laughs> To nie było śmieszne pewnie. Mm, mm, Ten filmik może trwać pięć, od pięciu do siedmiu minut, jak się nie mylę. Więcej nic. Ale zrobimy tylko tego quest. Nagietki musimy te znaleźć. W dół, w dół, w dół, w dół. O! Pięć! Mam, mamy pięć nagietków, a potrzeba, potrzeba było nam cztery. A możemy sobie sprzedać. A co mi tam? Już dwa habry, nawet trzy, ale idziemy. A co tam jest w poprawie? Zobaczymy. No ale pierw zdobędziemy habry, chociaż nam nie są potrzebne. Co to jest? Co to się nazywa? Lubczyk. A ile on warty? Zawrócę. Zobaczę, ile on warty i zdobędę go. A po drugiego da się? Ciekawe. Zająca wielkanocnego. Dzisiaj Wielkanoc, jak wiadomo. Dwa odcinki z Margonem to trochę nie da się. O kurcze. Musimy tylko tego questa więcej nie zrobimy dzisiaj. Idziemy w lewo. Naokoło mieliśmy, a co ja robię? Wychabry... A. O Boże, głupi jestem. Jakoś idzie. Już mam wszystko. No po co ja mówię to wszystko, co... Gdzie ja idę? Coś, klawiatura mi się ścina. Czasami. Nie wiem dlaczego, ale jakoś... Znachorka Aisha. Mam dla ciebie zioła. W porządku, zanim wrócę. Jeszcze? Zobacz, jeszcze cztery koniczyny. Co? No ja nie mogę. To rumianki. Oby to już było koniec quest. Koniec. Koniec questa. Bo już nie chce mi się zbierać. A ropusz. Aj. Raz jak nie walnę, to nie będzie. sto siedemdziesiąt pięć złota mniej. Ja. Dla mnie to mało. O, mało. Mało to to nie jest. Idziemy szybko, szybko. Ciśnij Franek, Franek. Szybko, żeby było. Żuka. Lepiej nie próbować, bo możemy żuka nie dać rady. O, bo żuk jest żukiem.
No szybko! Jakiś ścin. A myślałem, że to ścin. A klawiaturę nie bardzo przycisnąłem. Oni są zielone, to ciężko będzie znaleźć te koniczyny. A ciekawe, czy ta koniczyna trzylistna, czy trzylistna, czy czterolistna. Ja pieprz. Świerszcza musimy zabić. Loty, co to jest? Nogi świerszcza. <laughs> To wygląda jakby ogniurze czy coś. A, nie damy rady. To gdzie oni są? Zawracamy. Może ciekawe. Czy będę... A ja sobie podnoszę na gietka. Może będzie... Nie wiem. Chyba zaraz zakończę odcinek, ale jeszcze zdobędziemy przynajmniej jedną koniczynę tą. Jeżeli będzie. Będziemy szukać po całej cygańskiej wiosce. Cieszę się jak cygan blasku, bo jestem cyganem. <laughs> A gdzie te koniczyny? Do góry idę. Też nie ma. No ja... Wow. Ciężko będzie znaleźć. Ale idziemy do góry. Jak tu nie ma, jeszcze raz jedno kółeczko i zakończamy odcinek. Co to? Przez przypadek. Martwy świerszcz. Mm, Jeleń, tam przechodziliśmy, nie damy rady. Za duży poziom doświadczenia ma. Yy, tam na... Ale sprawdzę. Zobaczę, czy tam coś jest. Mm. A, tu już zapomniałem, że ten, że ten jak pancernik, czy co to tam jest, zablokowany. Jeszcze tam, tam co sprawdzaliśmy, tam koło żaby, to yy, to idziemy, trzciny. O, już. Mm, prawie film trwa. Ile trwa? dziewięć minut. Dobra, ja zakończę odcinek, nie będę już kółka robić. To nie zapomnijcie skomentować i zasubskrybować. A ja się z wami żegnam. Cześć, czołem, narka.